A tutaj co? Tutaj zombie. Oj, pan wybaczy. Chyba go skróciłem o połowę. Ciebie też widzę, skróciłem o połowę. I jeszcze o połowę. Niesamowity jest ten shotgun. No patrzcie, pochwaliłem i co? Leon, czy ty mi zawsze musisz robić na złość? No tak. Myślałem, że znowu mam nieprzeładowany. Dobra, tu nic więcej nie ma. Spadamy stąd. Teraz musimy wrócić... Yy, musimy wrócić znowu na górę. Jak mówiłem, tutaj sporo biegania. W tą i we w te. No także, drodzy widzowie, zbliżamy się powoli już do końca gry. Chociaż zdradzę wam jeszcze, że przed końcem gry będzie walka y, z mutowanym jeszcze bardziej Villainem, który będzie, jak mówię, jeszcze bardziej zmutowany, jeszcze twardszy, ale i tak dam radę. Chyba. <clears throat> Ale te roślinki są zaspane. Już twórcy nie wiedzieli, co wymyślić. A, gdzie ja teraz miałem? Aha, tutaj. W sumie tutaj niepotrzebnie otwieram, bo tutaj też nie wiem, po co te drzwi są. Możemy tutaj, nie wiem, Leon przykłada rękę i pisze, że nie pasuje. Także nie wiem, po co te drzwi. Może w scenariuszu Claire się je otwiera. Nie wiem. <clears throat> O, mamy spray. I naboje do Magnuma. I pana pacjenta chyba. Gdzie się czołgasz? Skubany dobry jest. Ja bym tak nie umiał. O, następny. Jak psy mnie gryzą po kostkach. No nie, Leon. Błagam, ja cię ukatrupię. O. Tak. <clears throat> Mamy dysk do otwarcia ostatnich drzwi. Chyba w grze. Ale najpierw spotkanie z, z, z... No nie wiem, jaki tam. Zobaczycie sami.
You!
A właśnie z nią.
You murdered my husband. I know what you're looking for.
Tak, tak.
You came for the G-Virus, didn't you?
Nie, nie przyszłem po G-Virus.
Take it from me. This is my husband's legacy.
Now, where's that spy you were working with earlier? You know who I'm talking about.
What?
You really don't know anything, do you? <laughs> You're so gullible. She's one of the operatives sent here by the agency. The only reason why she came here is to obtain the G-Virus.
That's a lie.
No, it's the truth. I discovered this when I did a background check on her. She specifically got close to John and became his girlfriend to get information about Umbrella.
That can't be. I know her. Ada wouldn't do something like that.
If you don't want to believe it, I don't really care. You're about to die anyway. What happened?
Ale ją rozmazało, chyba Rutino Skorbi nie brała. O masz, jeszcze zebrała z rurki.
The self-destruct sequence has been activated. Repeat, the self-destruct sequence has been activated. This sequence may not be aborted. All employees proceed to the emergency car at the bottom platform.
Tak jest. Mamy się stąd wynosić.
Repeat, all employees proceed to the bottom platform.
Bardzo chętnie to zrobimy.
Repeat, all employees proceed to the bottom platform.
Znowu spotkanie będzie teraz tak z Adą.
Leon.
Tym razem. Z Adą, przepraszam.
I've been waiting for you, Leon.
What, what are you doing?
You know what this is about, so just hand over the G-Virus.
Ada chce, żeby Leon dał jej y, G-wirus.
I don't believe this. Annette was right.
G-wirus.
About everything.
That's why I told you to leave without me, but you wouldn't listen. Now hand it over. Don't make me shoot you.
You can't do that.
No, Ada, nie zrobisz tego. Nie jesteś taką wieśniarą. Tak myślałem.
Oh.
Ada! Ada!
Leon, trzymaj, nie puszczaj.
I've got you. Don't give up.
Wierzę w ciebie.
G. G virus.
A ta ponoć nie żyła.
Leon.
Nie wiem, jakim cudem z martwych wstała.
It's over. Just let me go.
Shut up. You're gonna make it.
It's